To jest klucz do 2000 watów, a to jest sprzęt, który może Wam tych 2000 watów zaoferować i wcale nie jest to jego ostatnie słowo. Właściwie to nawet tych 2000 watów to nie jest cała historia, ale po kolei, co to właściwie jest? Pewnie już wiecie, że to jest hulajnoga elektryczna, o tym nie będziemy już mówić. Nie wiecie natomiast, że dokładna nazwa to jest Motus Pro 10 Sport Daytona, chociaż to jest chyba w podpisie, w tytule filmu, więc tutaj też nie zaskoczę Was raczej. Zorientowani w temacie też nie zaskoczą się tym, że to jest prawdopodobnie najlepsza i najbardziej zaawansowana hulajnoga w ofercie tego producenta, więc zostaje nam przyjrzeć temu, dlaczego warto się nią w ogóle zainteresować, albo ewentualnie nie. Zacznijmy od... Nie od wyglądu, chociaż ten robi wrażenie, ale mimo wszystko zacznijmy od mocy. Wspomniałem o tych 2000 watów i tak, mamy tutaj dwa bezszczotkowe silniki, każdy o mocy nominalnej 1000 watów, ale moc szczytowa jest jeszcze wyższa i wynosi okrągłe 1300 watów na każdy silnik. Co z tego wynika? To, że mocy właściwie nigdy i nigdzie nam nie zabraknie. Na zwykłych miejskich asfaltach Motus Pro 10 Sport Daytona rozpędza się do prędkości maksymalnej tak szybko, że ja miałem wrażenie momentami, że on jest po prostu wolny. Dlaczego? Bo całe przyspieszenie jest tak błyskawiczne, że nie uczestniczymy w tym procesie. Jest pyk, mamy prędkość maksymalną, ogranicznik, koniec. Jedziemy i co ważne, jedziemy z tą prędkością maksymalną cały czas. Nie mam wprawdzie w okolicy jakichś wielkich gór, ale wszystkie okoliczne podjazdy, przejazdy pod wiatr i tak dalej nie robiły na tym Motusie najmniejszego wrażenia. Cały czas jechał, jakby miał w sobie ogromny zapas mocy i w sumie tak jest, bo jeżeli hulajnoga by jechała bez ogranicznika, to ona technicznie może się rozpędzić do 65 km na godzinę. I tak jeszcze informacyjnie, to ja sam ważę jakieś 75 kg i to jest, uwaga, połowa tego, co Motus Pro 10 Sport Daytona może udźwignąć. Tak, maksymalna ładowność to jest aż 150 kg. I jeżeli jesteśmy więksi albo wysocy, to w sumie jest kolejna dobra wiadomość, bo podest w tym modelu jest naprawdę spory. Mam buty w rozmiarze 45 i nie miałem najmniejszych problemów, żeby znaleźć sobie na nim miejsce. Właściwie gdybym chciał, to mógł na nim tańczyć, ale raz, że nie chcę, dwa, że nie umiem, trzy, że nie lubię, więc to sobie darowałem. Nie darowałem sobie natomiast jazdy po dziurach i jest po prostu dobrze. Koła mają 10 cali, mają dętki, więc jest w sam raz. Natomiast świetną robotę robi sprężynowa amortyzacja, która jest i z przodu, i z tyłu. Jest i sztywno, i hulajnoga jedzie pewnie, może nawet zwinnie, ale jednocześnie jest stabilnie i komfortowo. I patrząc na to, jak ta hulajnoga uginała się pode mną, faktycznie całość miała jeszcze spory zapas wagowy, więc tych 150 kg może być naprawdę realne. Plus bardzo przyjemny jest prześwit. Hulajnoga nie zahacza na przykład platformą o mój bardzo wysoki próg przed domem, a takie rzeczy czasem się zdarzały. Tutaj to na szczęście nie miało miejsca.
Jeśli natomiast musimy hulajnogę przenieść, to nie ma się czego bać. Składamy kolumnę kierownicy, zahaczamy zaczep, dźwigamy i już. Tylko ostrożnie, bo całość ma masę 29 kg, ale przy tych osiągach, ramie z kutego aluminium, rozmiarze akumulatora i tak dalej, to jest spodziewany wynik albo nawet lepszy niż można by oczekiwać. Można w tym momencie zadać ważne pytanie. Skoro hulajnoga jest szybka, spora i waży swoje, to jakie idzie hamowanie? I jest dobrze, jest nawet bardzo dobrze. Z przodu i z tyłu mamy mechaniczne hamulce tarczowe, które bardzo skutecznie zatrzymają nas i z tych przepisowych prędkości, i na przykład jak się rozpędzimy zjeżdżając z górki. Co ważne i co niekoniecznie jest oczywiste, od razu po wyjęciu z pudełka i lekkim dotarciu hamulce ani nie hałasują podczas jazdy, ani podczas hamowania. Tak, nie ma nic gorszego niż dzwoniąca, skrzywiona tarcza albo pisk, kiedy hamujemy. A skoro już jesteśmy przy pudełku, to dwie sprawy. Po pierwsze, składania przy zakupie nie ma prawie w ogóle. Wyjmujemy hulajnogę, dokręcamy kierownicę, ekran i już, gotowe, możemy jechać. Swoją drogą ten ekran jest naprawdę fajny, bo jest duży, ma spory zakres regulacji i jest czytelny w słońcu. I jednocześnie to właśnie do niego przykładamy kartę NFC, którą pokazałem na początku. Bez niej nie tylko nie uwolnimy pełnej mocy hulajnogi, ale po prostu jej nie włączymy, czyli mamy odpowiednik samochodowego kluczyka, w sumie taki jak było w poprzednich wersjach, tylko tam był kluczyk, tu jest karta, teraz jest wygodniej, nowocześniej i szybciej. Wystarczy przyłożyć, schować do kieszeni, lecimy. Co właściwie równie ważne, po tym dokręceniu ekranu i kierownicy mamy właściwie hulajnogę gotową do jazdy. Światła z przodu są, światła z tyłu są, światło hamowania z tyłu jest, kierunkowskazy są. Wszystko mamy od razu na miejscu po wyjęciu hulajnogi z opakowania, więc nawet jeżeli nam się spieszy, załóżmy, że mamy 15 minut, to zdążymy i możemy lecieć. Teraz pytanie, jak daleko? Według producenta ponad 60 km. I tak, jeżeli ważymy niewiele, jesteśmy wąscy, nie wieje i nie ma jakichś podjazdów, to pewnie uda się do tego wyniku zbliżyć. Ja jeździłem raczej przy sporym wietrze, też nie jestem ani za bardzo lekki, ani za wąski, mam nadzieję. I mój wynik to było raczej bliżej 50 km, powyżej 50 km, co pozwala mi co najmniej przez kilka dni jeździć tą hulajnogą bez konieczności podłączania jej do ładowarki. Jest to o tyle istotne, że jeżeli skorzystamy z pojedynczej ładowarki, to musimy się liczyć z tym, że hulajnoga będzie się ładować całą noc. Producent podaje, że to jest od 8 do 10 godzin i faktycznie ja tak robiłem, że wieczorem podłączałem do ładowarki, rano zdejmowałem, był pełny akumulator i raczej tego tak szybko nie naładujemy, ale no też niezbyt często będziemy musieli ją ładować od zera do pełna. To jaki ostatecznie jest Motus Pro 10 Sport Daytona? Przede wszystkim rewelacyjnie szybki i zrywny. Nawet tam, gdzie nie możemy zobaczyć na prędkościomierzu maksymalnych wartości, które ta hulajnoga jest w stanie uzyskać, zawsze czujemy, że mamy pod ręką albo pod nogami potężny zapas mocy, czy to na podjazdach, przy włączaniu się do ruchu, czy wtedy, kiedy po prostu załadujemy się z plecakiem pełnym zakupów.
Pro 10 Sport Daytona po prostu jedzie i nic sobie z tego wszystkiego nie robi. Równocześnie tej mocy nie trzeba się wcale bać. Ta hulajnoga jest łatwa do opanowania, łatwa do jazdy i po prostu wygodna. Prowadzenie jest precyzyjne, całość jest stabilna, a platforma jest tak duża, że możecie mieć naprawdę rekordowo duże stopy i tak zmieścicie się bez najmniejszego problemu. Do tego, co jest też bardzo ważne, w komplecie mamy wszystko, żeby ta hulajnoga nadawała się już do jazdy. Mamy pełne oświetlenie, wyświetlacz, kilka trybów jazdy, no i przede wszystkim magiczną kartę, bez której nikt nigdy nie uruchomi naszej hulajnogi.